Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony songoAF. Dzisiaj Wam pokażę mniej więcej, jak przyrządzam sobie posiłki na cały dzień. Standardowo pierś z kurczaka, ryż. Dużo osób po prostu ma problem z przygotowaniem posiłków. Dużo osób mi pisze, że nie ma czasu na to. Ja Wam pokażę, że nie jest to takie, tak powiem, trudne i czasochłonne. Jest godzina 35 po. Możesz pokazać godzinę. No także 35 po. Zobaczymy, ile mi to zajmie. Pierwsze co, to będę wkrawał tutaj tłuszcz. Ok, mniej więcej jest dobrze. Tak troszeczkę przepłuczemy. Jest gotowe. Następne. Teraz może przepłuczemy. Cyk. Dwójeczka. Możemy jeszcze trochę obkroić. Ok, więc tak, za ten czas możemy już włączyć piekarnik, bo dzisiaj będę gotował w piekarniku. Więc włączamy piekarnik, żeby się nam nagrzał. Coś tam piekarnik. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, trzecie gotowe. I tak robimy po prostu z każdym, chyba że lubicie jeść z tłuszczem. No to wtedy jak wam to nie przeszkadza, nie macie lekkiego brzydzenia, gdy jecie, to możecie sobie zostawić.
Ja tu w zależności od chęci, jak mi się nie chce obkrawać, to nie obkrawam, ale przeważnie obkrawam. Tu mamy czwarty. Jedziemy z piątym. Ok. Mamy 5, tutaj jeszcze ostatni dodatkowy. A to się tym zajmiemy na samym końcu. Po prostu dymuj po około 200 gram pierś z kurczaka, czyli tu wychodzi około kilograma. Jak widać, to wszystko jest już praktycznie obkrojone z tłuszczu. Jakieś tam niewielkie ilości zostały, ale to jest nieważne. Dobra, i teraz kolejna kwestia, czyli po prostu przyprawienie tego wszystkiego. Ja na przykład, a jeszcze przed możemy już sobie przygotować gdzieś na boku sreberko, około, mamy tutaj 5 porcji, 6, więc 6 sreberek. 2, 3, albo to weźmiemy po prostu, zrobimy inaczej, raz, dwa, raz, dwa, czyli zrobimy to na 3. Mamy dodatkowo to weźmiemy 4. Sreberko chowamy. No i teraz możemy się zająć przyprawianiem. Dobra, akurat dzisiaj nie mam tych przypraw, których używam, więc będzie tylko paprika. Także idziemy. Weźmiemy sobie to pełne na razie. Wsypujemy. Teraz to wszystko wcieramy, żeby to weszło w naszego kurczaka. Tą pierś. A druga strona to samo.
To możemy użyć kilku przypraw, to nie ma znaczenia, to dajemy co lubimy. Ja akurat mam tylko na chwilę obecną paprykę, więc będzie tylko papryka. Dobra, skończę może to wszystko. Dobra, idziemy następną. Ostatnie dwie. Lepiej po prostu takiego kurczaka sobie zamarynować dzień wcześniej, wtedy te całe przyprawy nam wejdą ładnie. Chociaż tak też jest naprawdę rewelacja, jeżeli chodzi o mnie. Ponieważ ja ogólnie nie przyprawiam, więc po prostu praktycznie obecnie sobie tak zaplanowałem, że będę po prostu miksował. Raz w tygodniu będę jadł tak jak robię, raz w tygodniu będę gotował po prostu na wodzie. Więc chyba teraz następna kwestia, czyli po prostu też musimy dać wszystko tutaj. Więc po prostu ja sobie tu od razu dam dwie piersi. Tniemy jedną, tniemy drugą. Mamy takiego zawijasa. Kładziemy to na blachę, też pokrytą po prostu już sreberkiem, żeby to się nam nie przywarło. No i tutaj robimy to samo. No, też się idziemy z drugim. Kolejny zawijas. Włożymy to tak. No i tutaj od razu przygotuję ostatnią porcję. Elegancko. Dobra. Więc to możemy już dać. To tylko jedna porcja.
Samo myjemy, myjemy. Piekarnik nam się nagrzewa, jeżeli chodzi o temperaturę, to nie ma znaczenia większego. Jeżeli chodzi o minut, to około 30 minut w jakiejś temperaturze. No nie wiem, ja ogólnie daję 200, ale można dać więcej, to nie ma problemu, to się nic nie stanie. Oczywiście no też nie ma co przesadzać, żeby trzymać pierś, nie wiem, z godzinę czy coś w tym sensie, ponieważ prawdopodobnie będziemy mieli strasznie suchą tą pierś. Także dobra. To chowamy. Wszystko dajemy na sreberko. Ręce myjemy. Myjemy. I wszystko to wrzucamy do piekarnika. Sobie tu też od razu dam około 200 stopni. Mamy za 15, czy jak widzicie, zajęło to 10 minut. Dobra, kolejna kwestia to jest ryż. Tu już mamy garczek na ryż. Kupujemy. W moim przypadku jest to 650 gram. I teraz dajemy wodę. Więc w moim przypadku zawsze ja tutaj wodę nalewam dwa razy więcej niż ryżu, czyli całość powinna obecnie ważyć 1,8 kg.
To jest kilo 700, więc ryż już jest gotowy. Dajemy na palnik, czekamy jakieś 15 minut, ponieważ będziemy czekać pół godziny na pierś. Więc czekamy jakieś 15 minut, żeby było 15 do końca, a w tym czasie ryż powinien ugotować. No i to było na tyle, więc gdy się już wszystko skończy, to pokażę posiłki. Jak widzicie, po prostu około tutaj mamy 10 minut i mamy wszystko gotowe, teraz tylko po prostu trzeba poczekać, aż się ugotuje, więc to jest kwestia jak w pół godziny, więc mamy 40 minut bez jakiegoś większego wysiłku i mamy jedzenie na cały dzień. Także to było na tyle. Jak będą posiłki gotowe, to pokażę. Trzymajcie się. Mamy 15 po, myślę wrócili. 15 po, czyli mamy 35,
Do pociągu byle jakiego, bez kierunku obranego z góry, nie napędzając koniunktury.
10, 30, 40 minut.
Bez ponurych wspomnień, kręcę kamyk zielony, półprzytomnie, nic nie dociera do mnie, już nieistotne.
Więc to jest także
Ulice wilgotne, patrzę, jak wszystko mija za oknem.
i będziemy czas pociągu.
Wszystko ulotne, nic na stałe. Historia nieopatrzona żadnym morałem. Już zapomniałem na zapomnianej stacji, bez ciągłego przepływu informacji. Tak bez narracji, bez telefonu, w słuchawkach letni hit tego sezonu, wsparcie w postaci bilonu. Wszystko zbyteczne, gdzieś daleko jak pociągi, pospieszne, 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 pospieszne.
Już to chłodzi.
Nie ma łez, nie ma łez, nie ma. A to co złe już znika niemal. A to co chcesz, to to czego ci potrzeba.
Ryż tutaj powoli
Każdy chce mieć swój kawałek nieba, a go nie ma. Nie ma łez, nie ma łez, nie ma. A to co złe już znika niemal.
Chwilę.
A to co chcesz, to to czego ci potrzeba. Każdy chce mieć swój kawałek nieba, a go nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Wsiąść do pociągu bez żadnych konwenansów.
Też troszeczkę ryż.
Bagażu nie mam, ale mam coś hajsu.
Jak widzicie, to strasznie, strasznie mięciutki.
Wstąpię do lasu, od reszty odcięty, z fartem otwarte, nie zamknięty. Poproszę browar, byle zmarznięty.
Jak zobaczę.
Jaki ma być, jaki jest obojętny. Piękne momenty, nie czas na sentymenty. Zielony kamyk, a w ręku skręty. W pustym przedziale zapalę pośpiesznego. Pociągu byle jakiego, bezpiecznego.
Nisko.
Donikąd bilet, do przodu byle. Patrzę, jak wszystko zostaje w tyle. Wiem tyle, że reszta bez znaczenia, bo mam ochotę na tę chwilę zapomnienia.
No i mamy też
Bez Żadnych aspiracji, tak po prostu, bez docelowej stacji, yo. Kamyk zielony, ty też może znasz to. Ocknąłeś się rano, tuż przed 11. Potem w miasto, takie jakie znasz je. Na ulicach Eksodus w stylu Haile Selassie. Poczekaj, aż przygaśnie, nie będzie zgiełku. Tu cały świat masz w swoim ręku. Potem dzwonek dzwoni, ty nie znosisz tego dźwięku. Klepsydra sypie ziarenko po ziarenku. Kamyk zielony i perony puste, bo za dużo kłótni i za mało ustępstw. Ludzie są okrutni, życie jest oszustwem, a świat jest naszym krzywym lustrem.
Tak się zrobiło.
Nie ma łez, nie ma łez, nie ma. A to co złe już znika niemal.
Zapach też jest bardzo fajny.
A to co chcesz, to to, czego ci potrzeba. Każdy chce mieć swój kawałek nieba, a go nie ma.
Superko.
Nie ma łez, nie ma łez, nie ma. A to co złe już znika niemal. A to co chcesz, to to, czego ci potrzeba. Każdy chce mieć swój kawałek nieba.
Papier. Papier. Dobra, więc tak. Może stanę się tutaj tak z boku, tak? Albo chodź tutaj. Więc tak. 1, 3, 4 porcje. Weźmiemy od razu ryż. I rozdzielamy.
Do pociągu byle jakiego, bez kierunku obranego z góry, nie napędzając koniunktury. Bez ponurych wspomnień, kręcę kamyk zielony, półprzytomnie, nic nie dociera do mnie, już nieistotne, ulice wilgotne, patrzę, jak wszystko mija za oknem. Wszystko ulotne, nic na stałe, historia nieopatrzona żadnym morałem, już zapomniałem na zapomnianej stacji, bez ciągłego przepływu informacji. Tak bez dania racji, bez telefonu, w słuchawkach letni hit tego sezonu, wsparcie w postaci bilonu, wszystko zbyteczne, gdzieś daleko jak pociągi, pospieszne, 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 pospieszne. Nie ma łez, nie ma łez, nie ma, a to co złe już znika niemal, a to co chcesz, to to, czego ci potrzeba. Każdy chce mieć swój kawałek nieba, a go nie ma, nie ma łez, nie ma łez, nie ma, a to co złe już znika niemal, a to co chcesz, to to, czego
Więc tak, mamy tutaj 5 porcji, oczywiście ta porcja nie jest moja. Wcześniej sobie robiłem 5 porcji, ale stwierdziłem, że po prostu 5 porcji jest za dużo, ponieważ muszę zmieścić te kalorie w całym dniu. Także nie za bardzo mi się to opłaca jeść co kilka godzin. Wolę zjeść mniej posiłków, szybciej, żeby jeszcze móc dobić te kalorie. Także a, to są te podwójne, dobra. Jeden. Lepiej tego rękami nie bierzcie, tak na marginesie.
Dzwonek dzwoni, ty nie znosisz tego dźwięku. Chleb
Jeden.
Kamyk zielony i perony puste, bo za dużo kłótni i za mało ustępstw. Ludzie są okrutni, życie jest
Drugi. Dobra, nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, widzicie mniej więcej, jak to wygląda. Także niecała godzina i macie przyrządzone takie posiłki. Do tego oczywiście jakieś warzywa. Możecie tutaj też przyprawiać czym chcecie. Także tak to wygląda. Mam już gotowe posiłki na cały dzień. Więc to było na tyle. Songoaf, pozdrawiam i do usłyszenia za chwilę.